Adrianna Płaczek do tej pory w tym turnieju 13 rzutów leciało na jej bramkę, a ona miała tylko jedną skuteczną interwencję i to był obroniony rzut karny w pierwszym meczu na tym turnieju z Francją.
Na kole wśród Niemek Karolius, na lewym skrzydle Lang, na prawym Huber, w drugiej linii Relper, ich liderka, Hubinger prawe rozegranie i Najdinavicius lewe rozegranie. Najdinavicius właśnie z próbą pierwszego rzutu zatrzymana przez Joannę Drabik.
Wysoka zawodniczka, świetne warunki fizyczne, wykorzystuje to podczas rzutów z dystansu. Tutaj miała uraz podczas pierwszego meczu, ale była w stanie grać w tym meczu drugim z Holenderkami, także teraz z Polską.
Najdinavicius zaczyna od rzutu ponad polską bramką. Jest okazja wyjścia na prowadzenie. Płaczek do Kingi Achruk, Achruk do Gęgi, Marta Gęga. Zagrywa do Moniki Kobylińskiej, to do skrzydła Janiszewska. Polki prowadzą!
Brawo, brawo, pierwsza udana akcja, przede wszystkim bardzo ładne utrzymanie tempa tego kontrataku, tego szybkiego ataku, a dla Janiszewskiej to jest piąta bramka w tym turnieju.
Najdinavicius, Lang. 15 minut dobrej gry w pierwszym meczu Polek. Cała niezła połowa w drugim spotkaniu. No to może teraz trochę przeciągniemy ten czas, może do końca będziemy grali dobrze. No i Płaczek!
Brawo!
Płaczek broni rzut Hubinger.
Ale pomogła obrona tutaj, bardzo dobra reakcja Marty Gęgi, która się przesunęła do Kingi Achruk, to pomogło zdecydowanie w obronie. Szkoda tylko, że ten rzut Marty niecelny, wciąż bez bramki Marta Gęga. To była jej dziewiąta próba na tym turnieju i dziewiąta bez gola.
Aż trudno uwierzyć, jak się pamięta ostatni mecz testowy przed startem turnieju przeciwko Hiszpankom, gdzie Gęga rzucała raz za razem i to niemal z każdej pozycji z drugiej linii. No ale to jest turniej Mistrzostw Europy. Tutaj stres, odpowiedzialność nieporównywalnej. Najdinavicius.
Powinny nasze dziewczyny rozgrywać, szukać dobrych pozycji rzutowych, sytuacji 2 na 1, 3 na 2 na kole, tak żeby wypracować sobie tak najlepsze możliwości, jak było w tej pierwszej akcji. A teraz jeszcze raz Płaczek broni, rzut Hubinger.
Weszła na koło Lerper, ale to nie pomogło rozerwać polskiej defensywy. Achruk sama do końca, Achruk! Faul ataku.
Natychmiast Klara Woltering, Marta Gęga, nie ma decyzji o przerwaniu gry, podanie do Huber takie trochę bez ładu.
Teraz upomniana Marta Gęga, kiedy ta akcja straciła tempo. Sędziny z Rumunii przerwały grę, aby upomnieć Polkę, ale upomnieć tylko słownie, żeby tutaj nie eskalować żadnych agresji, takich sytuacji jak to zdarzenie przed chwilą w środku boiska.
Wykorzystał kilka sekund Biegler, wezwał do siebie Hubinger, przekazał jej jakieś wskazówki. Zobaczymy, jak wcielą to jego zawodniczki w czyn. Naidzinavicius. Lerper. Wysoko Polki, Drabik, Kobylińska, uważnie w obronie, Huber, teraz 9 metr, przekazuje Naidzinavicius, rozstąpiły się biało-czerwone, ale Płaczek zatrzymuje rzut z tym, że jest za moment rzut karny.
Oj, wielką żółtą kartkę też zarobiła Kinga Grzyb. Szkoda, że ta interwencja jakby Adriannie nie zostanie zaliczona, że tutaj będzie musiała bronić ten rzut karny Svenji Huber.
Ale może zatrzyma rzut z 7 metra. Bardzo trudne zadanie. Huber rzuca naprawdę dobrze w tym elemencie gry i jaki efekt? Bramka na 1-1.
7 na 11 miały do tej pory Niemki rzuconych rzutów karnych, natomiast jeśli chodzi o bramkę, Polki obroniły na tym turnieju 3 rzuty karne z 10, jakie rzucały rywalki.
Achruk do Gęgi. Drabik ustawiona między pozycją 1 i 2 z lewej strony w defensywie. Janiszewska. Janiszewska, Gęga, Achruk do Kobylińskiej, ta jeszcze raz do Gęgi. Była intencja gdzieś zagrania do Grzyb, ale czujna była Huber, Kobylińska do Gęgi. Tłoczno tam w strefie centralnej, Gęga do koła, Drabik, 2-1 Polska!
A pięknie teraz Joanna Drabik jeszcze wyczuła tempo interwencji Woltering, która zeszła niżej i doskonale rzuciła pod poprzeczkę Joanna Drabik. Mało tych akcji, chyba za mało tych akcji z kołem, także właśnie z Asią, a ona gra na dobrej skuteczności 3 na 4 w pierwszym meczu, 2 na 4 rzuty w drugim meczu.
Naidzinavicius do Lerper, Kobylińska zatrzymuje ją w defensywie. Naidzinavicius znalazła więc Huber, która biega do środka. Oto Lerper, Kobylińska dobrze w defensywie, Lang zatrzymana przez Janiszewską, pracują biało-czerwone, no i teraz Naidzinavicius ucieka od Gęgi, chwyta piłkę, Lerper przekazuje do Lanki z dobrej pozycji, trafia skrzydłowa reprezentacji Niemiec.
No takie małe odkrycie Michaela Bieglera, Saskia Lang, czyli zawodniczka, która... O, żółta kartka jeszcze dla Marty Gęgi za tę ostatnią akcję w obronie. Zawodniczka, która nominalnie nie jest lewoskrzydłową, ale na tym lewym skrzydle ją ustawia, natomiast na pozycji numer 2 w obronie jest tutaj kluczową zawodniczką dla Michaela Bieglera. Wiadomo, zwolennika zawsze przede wszystkim twardej, konsekwentnej obrony.
Pytany Biegler o to, czym się różni praca z drużyną męską i żeńską, powiedział tak naprawdę detale. Nic wielkiego. Kobylińska. Wiemy, że zawsze przygotowuje mocno fizycznie swoje reprezentacje, swoje zespoły i Polki teraz tracą piłkę i tak też jest z Niemkami. One bardzo mocno trenowały przed Mistrzostwami Europy. Lerper. Hubinger. Wraca piłka do Lerper. Naidzinavicius. Lerper. Szukają Niemki sposobu. Polki ustawione, skupione na szóstym teraz metrze wychodzi Drabik.
Achruk opiekuje się Karolius. Piłkę ma Naidzinavicius. Lerper. Hubinger. Jeszcze raz Lerper do Hubinger, Drabik. Zagranie do Karolius. I zaczyna Adrianna Płaczek. Spojrzały zawodniczki, czekając, jaka jest decyzja sędziowska. Piłka dla Polek.
Gdzieś tutaj podczas tej walki zdaje się, że właśnie wszystko odbywało się w ramach, biorąc pod uwagę celownik, jaki wyznaczyły tutaj sędziny w miarę w ramach przepisów, tu tłumaczy pani z Rumunii Michaelowi Bieglerowi. Natomiast podejrzewam, że tutaj miało decydujący wpływ to, że Karolius już była w polu bramkowym.
Achruk. Kobylińska. Gęga, Grzyb, uwolniła się od Huberta, wraca na swoją pozycję, a Monika Kobylińska zagrywa do Kingi Achruk, no i Achruk. Mocny rzut, ale tylko w słupek.
46% skuteczności rzutów, zdecydowanie najniżej w naszej grupie tutaj gra Polki. No i to się w takich sytuacjach niestety jeszcze potwierdza. Teraz ponownie Płaczek.
Świetna interwencja naszej bramkarki. Już pędzimy w stronę koła reprezentacji Niemiec. Achruk na środku. Achruk, czy spróbuje jeszcze raz? Gęga do Kobylińskiej. Niech wreszcie odpali nasza druga linia. Ależ interwencja Woltering.
Już blisko 2 godziny czekamy na bramkę Moniki Kobylińskiej. Ona zaczęła pierwsze dwa rzuty w pierwszym spotkaniu z Francją, dwie bramki, a potem niestety już wszystkie próby nieudane. 2 minuty dla naszej zawodniczki.
Dla Marty Gęgi.
Bardzo szybko złapała najpierw żółtą kartkę, a potem pierwszą karę dwuminutową. Marta Gęga się przypomina właśnie ten mecz z Hiszpankami, który był dla nas takim najpoważniejszym sprawdzianem przed Mistrzostwami Europy, gdzie też te kary Marta złapała błyskawicznie.
Lerper. Naidzinavicius. Hubinger. Teraz Grzyb faulowała Huber. Lerper do Hubinger. Karolius. Będą szukały Niemki przestrzeni do tego ataku. Naidzinavicius minęła Drabik, zagrywa do skrzydła Huber, dobrze wróciła Grzyb, ale podanie przez koło do Lang, jeszcze Lerper, szybko działają Niemki, ale Polki są na to przygotowane.
Niemki do tej pory na tym turnieju, grając w przewadze, przeprowadziły 4 ataki i każdy zakończyły zdobyciem bramki.
Lang do Hubinger, dobrze walczy Janiszewska. To wytrąca z rytmu ataku reprezentacji Bieglera. Gra pasywna. Lerper, sprytny rzut z podłoża.
To jest bardzo istotne wykorzystanie przewagi i proszę sobie tak dla porównania wyobrazić, że nasza reprezentacja miała 16 akcji grając w przewadze i zdobyła tylko 4 bramki.
No zdecydowanie najgorszy bilans nie tylko w naszej grupie, ale i jeden z najsłabszych na tym turnieju.
Prowadzą Niemki po raz pierwszy. Lerper, która przejęła opaskę kapitańską po Woltering, znalazła sposób na Adriannę Płaczek. Janiszewska. Ale Płaczek zostaje na boisku. Atakujemy pięcioma zawodniczkami. Grzyb. Świetne podanie do Janiszewskiej. Szkoda, że chwyciła piłkę w trudnej sytuacji, no ale już tak, bramka nieuznana.
Przekroczyła. I to jest też niestety nasza bolączka, bo do tej pory w osłabieniu 12 rzutów Polek, tylko dwie bramki zdobyte i teraz błąd kroków.
Kroki. Achruk, mocny rzut Kinga, Grzyb zdąży. Tech! Woltering jest lepsza w tym pojedynku, jaka szkoda.
Tak w jedno tempo musiała Kinga łapać tę piłkę, bo było tam ciasno przed polem bramkowym i rzucać. Proszę zwrócić uwagę, tu praktycznie tylko opadła, aby wyskoczyć i może to też miało duży wpływ na jakby zmniejszone pole manewru. Woltering jakby była cały czas w tempie tej akcji i zareagowała znakomicie.
Reakcje przed momentem, które widzieliśmy pewnie w wielu polskich domach. No i <laughs> pewnie też w naszym studio. Najdzinawicius do Lerper, Lerper, Kobylińska, Drabik, Najdzinawicius dokoła Karolius znalazła przestrzeń do ataku, broni Płaczek, ale jest rzut karny.
Ponad 5 minut już Polki bez bramki. Ta ostatnia bramka to była dziełem Joanny Drabik. A teraz Svenja Huber.
Skończyła się, tak. Skończyła się kara, 9 minuta, 24 sekunda. I Niemki mają bramkę przewagi oraz Huber na 7 metrze.
Do tej pory 8 bramek na 12 karnych miały Niemki. Taki bilans na tym turnieju.
4-2.
10 lat temu debiutowała w kadrze Svenja Huber w 2006 roku, ale grała tylko już później, jeśli chodzi o duże imprezy na Mistrzostwach Europy w 2014 roku.
Achruk do Kobylińskiej. Gęga. Jest Grzyb. Achruk, Kobylińska, Janiszewska. Drabik. Kobylińska, Kobylińska do Gęgi. Gęga, Janiszewska. Kobylińska, Achruk. Jak to się skończy? Monika Kobylińska mija rywalki i pakuje piłkę do bramki, tak.
Wreszcie, wreszcie czekaliśmy no kilka dni, a tak naprawdę no dwa mecze. Od Moniki zależy, czy to będzie taki efekt zaskoczenia tej pierwszej dużej imprezy, czy ona tę formę ustabilizuje.
Woltering nie pokazywała zmiany, tylko kroki, że robiła kroki Polka, ale Rumunki tego nie zauważyły. Stole w grze i Lang. Ona właśnie podaje do Achruk. Kobylińska. Alina Wojtas. Janiszewska wbiega do środka. Alina Wojtas obok.
Aż 17 rzutów w meczu z Holenderkami, nie wynikało to z jakiejś świetnej dyspozycji Aliny Wojtas, ale z takiej właśnie wymuszonej gry Polek, które na tym turnieju razem z Chorwatkami oddają najwięcej tych rzutów z 9 metra, no i razem z Chorwatkami też cierpią, jeśli chodzi o skuteczność tych rzutów.
Hubinger podaje do Lerper. To na nią zwraca uwagę Leszek Krowicki przed momentem. Najdzinawicius.
Benke na kole między Gęgą i Achruk. Tymczasem Najdzinewicius podaje do Lerper. Cały czas druga linia. Hubinger przyspiesza, wchodzi na dziewiąty metr. Najdzinewicius, Lerper do skrzydła, a tutaj zostawiona Saskia Lang. Przerzuca Adriannę Płaczek. 8-4 przypomina nam się ostatni mecz reprezentacji Niemiec, bo tak też w tej fazie spotkania wyglądała rywalizacja Niemek z Francuzkami.
4 na 5 w pierwszym meczu, 4 na 5 w drugim meczu i teraz już 3 na 4. Taki ma bilans Saskia Lang, zawodniczka na co dzień lipska od 2011 roku, doskonale znająca Karolinę Kudłacz-Gloc.
Emilia Galińska na środku rozegrania. Ona zmieniła naszą kapitan Kingę Achruk. Galińska do Janiszewskiej. Janiszewska, Alina Wojtas. Galińska! Obok bramki piłka odbita od jednej z reprezentantek Niemiec. Mamy rzut wolny.
Zablokowała to Naidzinavicius. Zaczynamy zatem z narożnika boiska.
Janiszewska już do Kobylińskiej. Galińska. Wojtas. Jesteśmy z wami na trybunach, pewnie też w wielu miejscach w Polsce, gdzie ogląda się to spotkanie. Alina Wojtas tymczasem do Galińskiej. Galińska dookoła Drabik. Robiła wszystko, aby odwrócić się, oddać rzut. I jeszcze raz z 9 metra zaczynają biało-czerwone.
Niestety w ataku pozycyjnym Polki też tutaj są najgorsze w naszej grupie, tylko 37% skończonych ataków pozycyjnych zdobyciem bramki. Niemki dla porównania 44.
Galińska gra pasywna. Monika Kobylińska dookoła i Woltering, ale i tak bramka tak byłaby nieuznana, gdyby piłka znalazła się w bramce.
Przekroczony rzut. Piąta strata Polek.
Nie było przechwytu, choć walczyła o to Drabik. Teraz Grzyb zatrzymała Hubinger, wraca na swoją pozycję. Huber. Lerper i Naidzinavicius w drugiej linii. Hubinger. Benke zmienia pozycję, robi miejsce do zakończenia akcji z drugiej linii. Zagrały dookoła Niemki. To było nieskuteczne, ale żółta kartka za pociąganie koszulki dla Joanny Drabik, więc piłka wraca do rywalek.
Tutaj to pociąganie za koszulki to jest coś, na co sędziowie na tym turnieju będą zwracać, zwracają już bardzo szczególną uwagę, aby wyeliminować ten element gry w obronie, żeby grać twardo, ale nie łamać przepisów nagminnie.
Lerper do Naidzinavicius. Saskia Lang, Naidzinavicius, Kobylińska nie daje się przejść. Ale 19 minuta, 4 bramki biało-czerwonych, no to dość mizerny dorobek w ofensywie. Hubinger! 9-4 prowadzą Niemki.
I w tym momencie, kiedy grę pasywną zasygnalizowały sędziny z Rumunii, rzuciła Hubinger, a więc tutaj nawet nie czekały już do tego, jak ostrzegał Leszek Krowicki, aby wzięła sprawę w swoje ręce Lerper, tylko Hubinger doskonałym rzutem pokonała Adriannę Płaczek.
Galińska do Kobylińskiej. Wojtas. Grzyb.
Jest Janiszewska.
Mamy znów 5 minut bez bramki.
Kobylińska, Wojtas. Kobylińska sama do końca. O, bardzo ostro zatrzymana.
To jest na pewno kartka dla Niemki.
Naidzinavicius. No i pytanie, czy trafimy z rzutu karnego? Kinga Grzyb.
Pierwsza dzisiaj próba Kingi z 7 metra.
W bramce znakomita Woltering, Kinga Grzyb. Tak! 9-5.
A Woltering do tej pory broniła już,
Na pewno można jeszcze wrócić do gry w tym spotkaniu. Nie będzie to łatwe, no ale to są Mistrzostwa Europy. Widzą Państwo u góry ekranu skuteczność rzutową obu reprezentacji.
no, zdobywając 5 bramek w 20 minut. Ciężko jest wygrać jakikolwiek mecz różnicą 7 bramek, co było tutaj najpiękniejsze w wykonaniu Polek.
Hubinger, Bölk w grze, numer 19, Huber, podawana piłka od Lerper, ale teraz biało-czerwone. Może podgonimy odrobinę ten wynik. Grzyb do Kozłowskiej, ona zostaje w grze, Kobylińska. Kobylińska podaje do Kozłowskiej, Kozłowska znajduje Martę Gęgę, Gęga jest na 9. metrze. Kozłowska, wolniej grają teraz Polki w drugiej linii, Kobylińska daje zmianę Ewie Andrzejewskiej, wbiega także Galińska za Kozłowską.
Przeszły Polki do ataku pozycyjnego. 3 zmiany, bo jeszcze i Wojtas za Gęgę.
Tak.
No ale teraz trzeba porządnie tę akcję przygotować. No a przede wszystkim nie popełniać tutaj żadnych błędów technicznych.
Andrzejewska do Galińskiej. Oto Wojtas, przejęła piłkę Grzyb. Janiszewska do Galińskiej, Drabik, Andrzejewska, Wojtas, Andrzejewska do Galińskiej, Benke faulowała Polkę, ale gra nie jest przerwana, Andrzejewska trafia w Benkę. A teraz zbiega w jej miejsce Naidzinavicius. Galińska ma piłkę, Grzyb na pozycji obrotowej, a Wojtas niecelnie.
Ciekawe, że Naidzinavicius oglądamy na boisku z Karolius w tych centralnych sektorach obrony. Nie jest to przypadkowe zestawienie. Biegler tak sobie upatrzył, obserwując grę tych zawodniczek w obronie w Bayerze Leverkusen. Wprawdzie teraz Naidzinavicius gra w Bietigheim, Karolius została w Leverkusen, ale przez 2 lata stanowiło o bardzo dobrej grze obronnej w zespole klubowym.
Grzyb, Drabik, Gęga na środku z Kozłowską, Andrzejewska, Janiszewska po prawej stronie, Płaczek w bramce. Tak bronią teraz Polki. Lerper, Bölk, Hubinger, szeroko teraz grają drugą linią i nie trafia Hubinger. Kozłowska, Andrzejewska, błyskawicznie wracają Niemki do defensywy. Gęga, Grzyb, nie było jak zaatakować. Kozłowska, No ale ten rzut nie dość, że wymuszony, to jeszcze naprawdę niskiej jakości.
Ale też ciężko może w to uwierzyć, ale to był 15. rzut Polek i 7. niecelny.
Hubinger. Hubinger, ależ minęła polską defensywę, Płaczek ją zatrzymuje. I teraz jest okazja do szybkiego ataku. Andrzejewska do Janiszewskiej. Janiszewska ma dwie, trzy rywalki. Andrzejewska, Lerper ją fauluje.
Nie wykorzystujemy swoich szans, czy to dzięki dobrej grze w obronie, czy dzięki interwencji, jak chociażby teraz Adrianny Płaczek, która nam wróciła do tego meczu, bo już dawno też nie popisała się skuteczną paradą, ale nie wykorzystujemy, nie odrabiając strat, nie padają te bramki dla naszego zespołu regularnie. Cały czas zostajemy na 5 golach, to jest koniec 23 minuty. Teraz znów mamy ponad 3 minuty bez bramki.
Galińska do Gęgi. Drabik gdzieś za plecami Benke, teraz przesuwa się w stronę Bölk. Galińska tymczasem podaje do Gęgi. Huber pilnuje Grzyb. Grzyb wraca na skrzydło. Drabik, teraz nie, Grzyb jest na kole. Gęga. Robić trochę miejsca do rzutu. No i bramka! Joanna Drabik!
Bardzo dobrze, Asia teraz jeszcze przekładała tę piłkę z ręki do ręki, ale robiła to wszystko bardzo płynnie, natomiast Niemki szybkie wznowienie, Julia Benke, Polki nawet nie zdążyły tutaj zareagować w obronie.
No właśnie, proszę tylko zwrócić uwagę, jak błyskawicznie wracają Niemki, a jak teraz udało im się w tym elemencie szybkościowym zaskoczyć biało-czerwone.
A pierwsza w obronie była ta zawodniczka w naszej drużynie, czy też najbliżej, Joanna Drabik, która rzucała tę bramkę poprzednią, więc jakby ona miała najdalej.
Andrzejewska do Galińskiej. Błąd techniczny Gęga. Emilia Galińska niedawno pojawiła się w Bundeslidze. Janiszewska. Gęga i blok niemiecki. Z linii bocznej z końca boiska zaczynają nasze reprezentantki.
Już w tym poprzednim meczu Marta Gęga, to mówił o tym trener na jednej z konferencji, że sygnalizowała zmianę, że nie czuła się najlepiej. Teraz mamy nadzieję, że już ze zdrowiem dzisiaj u Marty jest wszystko w porządku, tylko żeby jeszcze ona dokładała coś teraz może!
Tak!
Tak! I to jest pierwsza bramka Marty na tym turnieju.
Lerper do Naidzinavicius.
Faul w ataku.
Faul ataku, tak, no i teraz dobrze stanęła Janiszewska. Teraz jest okazja do tego, by rzucić kolejną bramkę. 10-7, biało-czerwone podają do Grzyb. Gęga, może małe prawo serii, Drabik do Grzyb ze skrzydła z trudnej pozycji. Tylko poprzeczka. Taki moment, kiedy można było troszeczkę zbliżyć się do Niemek, kiedy można było nabrać wiary. Piłka tylko w poprzeczkę.
Skuteczność, skuteczność to jest zgryz. To jest na pewno coś, co jest tutaj także na tym turnieju z Morą Kingi. Szkoda, wielka szkoda, że nie udało się tej ósmej bramki zdobyć. No teraz znów trzeba pilnować tej rywalek w obronie.
Trudny rzut oddała dla rywalki, dla bramkarki Woltering Gęga, blisko głowy, a tymczasem Lerper do Hubinger. Bolk szykuje się do nabiegu, ale podanie jest złe. Lerper, Kozłowska w defensywie, wyskakuje także Gęga, Hubinger, 9. metr, Emily Bölk i nie ma bramki.
Teraz zobaczymy, jak Polki tutaj ustawią się do ataku, ale nie robi żadnych teraz zmian w porównaniu z tym, jak grały w obronie. A więc mamy tutaj Galińską, mamy Gęgę, mamy Andrzejewską na rozegranie.
Galińska do Gęgi. Andrzejewska. Gęga. Huber odcina Grzyb. Gęga teraz nie ma w tej sytuacji czystego podania do lewej strony. Teraz Grzyb. Biega do środka, oddaje piłkę Andrzejewskiej. Grzyb! Zaskakująco zagrały Polki, ale tak, przekroczona linia koła.
Przekroczone. Już tak w ogóle tutaj Kinga wbiegając na ten szósty metr, jeszcze tam po starciu z zawodniczką niemiecką jakby od razu wbiegła w pole bramkowe.
Hubinger, ale przestrzeni ma Huber i tego nie wykorzystuje.
Poprzeczka! Czemuż my nie korzystamy z tych prezentów, jakie nam dają rywalki?
Może teraz tak będzie Andrzejewska. Oj, oj, oj.
Coś niesamowitego.
To jest bez komentarza. Ale także Niemki się mylą. Płaczek, Kozłowska.
Chaos, chaos panuje na boisku, to trzeba to uporządkować.
8 Polki bronią te akcje reprezentacji Niemiec. Hubinger do Lerper. Jest Bölk. Lerper na Andrzejewską biega, oddaje do środka. Bölk zamarkowała rzut. Teraz Lerper, Andrzejewska musi być czujna. Rzut karny.
Na razie stuprocentowo skuteczna Svenja Huber z rzutów karnych, 3 na 3 w tym meczu. No ale każda seria się musi kiedyś skończyć, a Huber w żadnym z meczów nie rzucała wszystkich karnych.
Na trzecim metrze Adrianna Płaczek i brawo!
Brawo!
Ależ jak niestety!
Aj! Pechowa, pechowa interwencja Adrianny Płaczek, tutaj się nie da tego przewidzieć, że ta piłka wpadnie wprost w ręce zawodniczki rzucającej. No coś takiego miała Kinga Grzyb przecież przy tym swoim jednym z karnych. Tutaj dopisało to szczęście Svenji Huber.
Achruk do Kowalskiej. Galińska, Andrzejewska. Achruk. Janiszewska. Jeszcze raz ona do Achruk. Galińska. Galińska obok bramki, ale jest karny.
Tak chciał, obrona w polu, tak chciał trener Leszek Krowiński, aby właśnie od tej zewnętrznej strony atakowała tę Najdynamixius Emilia Galińska. Ważne teraz, żeby tego karnego wykorzystać Kinga Grzyb. No mamy nadzieję, że tutaj nie speszyły ją te niepowodzenia z gry, że tutaj na tym siódmym metrze jakby to jest zupełnie dla niej inna sytuacja i wykorzysta tego swojego drugiego karnego dzisiaj również.
A w niemieckiej bramce Katja Kramarczyk.
Kramarczyk, która do tej pory w całym turnieju, na razie w tych dwóch poprzednich meczach, tylko raz weszła na karnego.
No i wszyscy trzymamy kciuki za Kingę. Ważna bramka, ważny moment tej pierwszej części. Brawo!
Tak?
Brawo! -2.
Jest bramka dziewiąta, jest teraz ważna ta minuta i kilkanaście sekund, żeby tu znów popracować w obronie i znów dać sobie szansę na to, aby zbliżyć się do Niemek.
Lerper.
Minuta i 5 sekund do końca pierwszej części meczu w Kristianstad Arena. Bölk. Janiszewska pilnuje Lang, zmieniły rozegranie Niemki, teraz Lerper, Andrzejewska szarpnęła ją za koszulkę, to było nieprzyjemne dla rywalki, ale tak się gra. Bölk dokoła, dobrze przyjęła piłkę, a Kowalska chyba...
Noga, noga, dotknięcie nogi, bo rzucała Lerper przypadkowe, no ale dzięki temu Polki przejmowały piłkę, więc trzeba było grę przerwać.
Tak, właśnie noga. Lerper, Bölk, Gęga w defensywie, Bölk trafia. 12-9 i teraz możemy tylko zredukować przewagę reprezentacji Niemiec do syreny, która będzie oznaczała koniec pierwszej części. Achruk do Gęgi, Gęga dookoła, Drabik, ale trzy Niemki się na nią rzuciły. Drabik oddała Andrzejewskiej. I to są 2 minuty kary dla Hubinger.
2 minuty kary i 22 sekundy dla Polek na to, żeby to wykorzystać, zdobyć tę 10. bramkę, zacząć w przewadze drugą połowę, a z tego co pamiętam, to zaczniemy od środka boiska po przerwie i jakby wykorzystać te dwie nadarzające się sytuacje, aby zmniejszyć te straty.
Andrzejewska, Galińska, Achruk. Tak wygląda teraz nasza druga linia. Brawo dla Joanny Drabik za to, że walczyła tak, że rywalka musiała ją mocno sfaulować. A tymczasem Galińska, Galińska do Achruk, Achruk, ostatnie sekundy. Szansa Janiszewskiej, nie. Andrzejewska, czysta Świetna pozycja.
Tak! Świetne rozegranie! Świetna przede wszystkim reakcja Janiszewskiej, która błyskawicznie odrzuciła piłkę do Andrzejewskiej. Sytuacja sam na sam.
Ale uwaga, Nandzinavicius jeszcze zagrywa, wbiega Lerper, nie ma bramki, myli się Lerper i to jest koniec pierwszej części meczu. 12-10 prowadzą Niemki, ale zaczniemy drugą część w przewadze. Wszystko to jest jeszcze możliwe.